Bo ty, Julia, jesteś klasycznym reprezentantem pokolenia Z, prawda?
Tak mi się wydaje.
Na czym to polega? Bo ja wiem o tym, że jesteście cyfrowymi tubylcami, że jesteście multitasking, że sobie radzicie świetnie w sieci i tę sieć potraficie bardzo szybko adaptować do swoich umiejętności.
Mhm. Tak.
Że my jesteśmy z pokolenia, że się dziecko wkładało do okna życia, a u was się wkłada do paczkomatu, no nie?
<laughs>
Paczkomatu, do paczkomatu.
Tak, ale jakież to jest wygodne. <laughs>
<laughs> Nie przerażaj mnie! Ale na czym polega twój fenomen? Bo o fenomenie można rozmawiać.
Mhm.
Czy ty jesteś popularna w sieci? Czy jesteś popularna w ogóle? Bo dzisiaj już te granice można powoli stawiać.
Mhm. Wydaje mi się, że przed konferencją prasową w sieci, a po konferencji w ogóle.
Aha.
No zresztą nie bez powodu mnie tutaj zaprosiłeś.
Tak, Robert nie chciał przyjść, to wziąłem ciebie.
No właśnie. <laughs>
<laughs> Nie, ale coś się zmieniło po tej konferencji rzeczywiście w twoim życiu?
Tak.
A jak wy się w ogóle poznaliście z Lewym?
Zmieniło się.
Jak to wyglądało?
Pojechałam do Barcelony na współpracę z pewną marką i tam w dniu naszych aktywności była taka niespodzianka, czyli spotkanie z Robertem Lewandowskim.
No. Mhm. Super.
Zrobiliśmy sobie zdjęcie grupowe, zrobiłam sobie zdjęcie indywidualne, porozmawialiśmy, powymienialiśmy się jakimiś naszymi spostrzeżeniami.
Mhm. Ale miły był dla ciebie?
Bardzo miły.
Mhm, mhm.
Wróciliśmy sobie do hotelu, wrzuciliśmy nasze zdjęcia i boom, poszło.
Aha. Okej.
Ale wtedy jeszcze nie wiedziałam, że wydarzy się <laughs> konferencja i wydarzy się takie pytanie. I słuchaj, jakie było moje zdziwienie. Normalny dzień, nagrywam sobie na YouTube'a odcinek, dzwoni moja mama, mówię, no nie, no jestem w pracy, nie będę teraz odbierać. Dzwoni nagle babcia, dziadek, kuzynka, siostra, ciocia, wujek, stryjeczny i mówię, coś się stało.
Aha. Okej.
I byłam przekonana, że stało się coś super złego i nawet nie chciałam odzwaniać do tej mamy, no bo
Dlaczego super złego? Jak do mnie dzwonią, to ja wiem, że jest coś super złego.
nie no, jak dzwoni nagle do ciebie z 15 członków twojej rodziny, wszyscy jeden po drugim, to wiesz, że coś się wydarzyło.
Aha. Okej. Okej.
I odzwaniam, tak, odzwaniam do mojej mamy, już taka, wiesz, zestresowana, już wiem, że nie chcę usłyszeć tej wiadomości, która się za chwilę pojawi przez ten telefon, a mama do mnie tak: widziałaś, co się spytali Roberta?
To wiesz, że coś się dzieje. I? Aha.
A ja tak, jakiego Roberta?
Okej. Jakiego Roberta?
O co chodzi w ogóle? No i wysłałam mi później linka, obejrzałam to i no było to szokujące dla mnie.
Znaczy, to rzadko się zdarza coś takiego, że jedna konferencja, jeden żart, bo to było żartobliwe pytanie, spowodował taki przyrost kariery. Można?
Tak.
Można?
Ja teraz po każdym meczu, w którym gra Robert, mam, wiesz, skok viewsów, nagle wszyscy mi dziękują za to, że pomogłam, a ja tak...
Rośnie. Nie, ale to bardzo fajnie, bo patrzą na lewego, mówią, zobacz, żugajka biegnie.